Ogólnie widzowie, to z moim kolegą czekamy, yy, aż będzie Herobrine. I ogólnie to jest dziwne jedno. Podeszliśmy razem do totemu i zaczęła być burza i to jest według mnie bardzo dziwne. Co robisz?
Nie wiem, coś strzelam. Filmik dalej się nagrywa?
No dalej. No dobra, no to czekamy.
Ej, i oni mnie chyba słyszą.
Nie wiem. No ale to będzie dobrze, no. I tak.
Ej, bez kitu, dobra. Ja na chwilę na twoje...
Ha! Zombiak się podpalił, tylko że jest deszcz. Pierwszy raz widzę, jakby zombiak y, poszedł na totem. Nie, ale jak, jak on przy... Dobra, biorę... Nie biorę creative'a. Mm.
Ja nie, ja chcę to widzieć, jak się podpalił. Piorun na miałem laga!
Ja nawet nie wiem, czy miałem laga, ale nie widziałam też pioruna, ale... Wierzę ci, wierzę. Ja się boję. Nie, jak... Ja to słyszałem, znaczy ja to widziałem. Widziałem, jak mrugało niebo i to było przy tym. Chcesz mleko? Trzymaj, będziesz wielki. Uważaj! Dwa zombiaki, Jezu. Aha, nie mam, nie mam miecza. Ciekawe, gdzie jest mój miecz. Pewnie słowo spłona. Nie, no ale był legendarny.
Ja ci chyba dam jakiś, o ile mam.
Kurde. To weź da...
Masz ty złoty!
Creeper, ratuj.
Kurde.
Szybko.
Masz złoty.
Gdzie? Dzięki. O, nie ma go. Knock, knock, motherfucker.
No to czekamy trochę.
O, siema. Co tam? Nie, no ogólnie to mieczyki złote są O P, tylko że szybko się marnują. No, O P są. Jezu, to ty, ja się przestraszyłem, że ktoś chodzi za mną. Wiesz, że już dwie minuty się nagrywa?
Ej, no to spoko. Ej, a ten.
Co?
Po, weź powiedz, jak się nazywam na TikToku.
E, mogę użyć twojego telefonu?
No.
E, widzowie, ja na razie muszę ze dwóch.
Ogólnie widzowie to zginąłem. Byłem na chwilkę u mojego kolegi. A, i bym chciał zasponsorować jego. Jego kanał się nazywa na TikToku Z U M M kropka S. I on ma taką ikonkę z autem, a ja teraz biegnę. Nie, to jest... Zapomniałem, że ja łóżko sobie rozwaliłem. Nie, ja na razie se creative'a biorę.
Okej. Ej, bo tu są y, zombiaki z zbroją złotą.
No to git, no. Gdzieś to mam.
A na hita są, dobra.
No widzisz, na hita. No dobra. No to szukamy totemu, bo ogólnie zginąłem. Znaczy, o, jest. Ty tak daleko odszedłeś? Ty, ale ten totem jest blisko tak naprawdę. Czekaj, ja sobie wezmę jakiś nederytowy miecz. Czekaj. Siedem, cztery obrażenia. Ty wiesz, że y, żelazny miecz jest lepszy od tego, od złotego?
To czekaj, dam ci złotą zbrojkę.
Dobra, to Nira nastąpi, zaraz nastąpi, nastąpi druga część.